To się włącza F9, czekajcie, szybko sprawdzę. Patrz, to ten odcinek jest od razu po następnym, nic nie robiłem nawet. N, więc dobra, możemy zejść chwilę na dół. Tutaj do naszej super kopalni, ekstra elo elo. Wykopać. To jest jeszcze, o, widzę nawet węgiel trochę, to sobie od razu go wykopię. Dużo redstone, no nie wiem, czy będzie mi w sumie jakoś bardzo potrzebny, ale czemu nie? Będę robił odcinki, starał się robić często, ale 10-minutowe. Żeby każdy odcinek miał nawiązanie do następnego odcinka, czyli jeśli w tym odcinku idziemy do kopalni, to w następnym skończymy. Czy wyjdziemy z kopalni, tak żeby ogólnie siedzieć w kopalni 20 minut, żeby było tak super, super sweet extra. Pójdę pewnie jeszcze nagrać odcinek z Hearthstone'a jeden. Wrzucę wam dzisiaj tego Hexxita plus Hearthstone'a. Tak, znaczy to mi się wydaje, nie obiecuję. I zobaczymy. Czy mi się wydaje, czy te kilofy się cholernie szybko kończą? Bardzo tak mi się zdaje, nie wiem, może ja mam jakieś urojenie, czy co, cholera jasna. Pyta. Tu są te gówno. Exp taki fajny. Puch. Patrzcie jak żelazo. Patrzcie. Jaka burżuazja. Idziemy tam. Zaraz. Ciu, psz. Właśnie tu idzie, kur. Dawaj dyrtola. Dobra. Kopiemy to i spadamy. Żeby zrobić jakiś pancerz, bo jak widziałem, to moby dosyć mocno tutaj ciachały na... Kur... Mój iron. Jest jeszcze. Wiem, że się boję, ale nie chcę z tego stracić, nie? To już chyba, że przez to znowu przez ten F9 muszę zmienić jakoś przycisk do nagrywania albo do włączania tego gówna. Pedale, hehe. Kurwa, czaj. Szmata, no i kurwa strzelać nie umie. Hehe. Zobaczcie, jaki debil. Hehe, strzelaj bardziej. A. Ptachu. No strzel, zobacz, dla mi weźmiesz. Nie, ja się nie będę tu z nim droczył. Znajdziemy sposób, żeby zejść tam trochę na dół. Czekaj, tu gdzieś było przecież, tu będzie przecież iron, nie? Czego już wykopałem? Wykopałem go chyba.
Jeszcze żelazo. Aha, dawaj, strzelaj. Pięknie. Tarcza szmato. Kutachu, spierdalaj. Daj mi wykopać ten iron. Pycha. Kurwa, pycha, Jezu, co ja mówię. Dobra, tam jest jeszcze trochę ironu, będziemy jeszcze po niego. Tam był, tak. Przy tej wodzie. Ty kurwo jedna, odwalisz się ode mnie? Nie mogę z niego. No pewnie. No chodź tu, chodź tu. Tylko na ciebie, kurde, poczekam. Czekaj, może spłynie. Spadł? Kurwa, jest tam nadal. Co za głupek. Nienawidzę go. No. Super. Chyba mam... Nie, nie mam tutaj jabłka. Chodź, mam. Może mam w skrzynce, co zrobimy refila jednego. Tylko żebym nie stracił całego kilofu, zaraz bo będzie kiepsko z wyjściem. Tu mamy iron. Pyta, pyta. Zależy mi na tym ironie. Dobra. Na razie wracamy. Dobra, mamy taki nasz bunkier. O, koper, fajnie, dobrze, że to... To by się dla mnie skończyło tak kiepsko. Dobra, wyłazimy stąd na razie. Idę przepalić tego irona. Potem zrobimy sobie jakiś pancerzyk. A potem, znaczy już w sumie w następnym odcinku pójdziemy. Tak, obiecałem, że znaczy mój nie obiecałem, tylko wam mówiłem, że w tym odcinku pewnie pójdziemy po żarcie, ale nie mam zbytnio chęci teraz, bo jest chyba noc. W sumie warto sprawdzić, zaraz sprawdzimy. Może chyba idealnie. My jeszcze tutaj zamienimy. Po pierwsze, wiem, że miałem zrobić ten. Teraz miałem to zrobić, czy tego nie miałem zrobić? Jak miałem zrobić jak skill off? Raz, dwa, trzy. To odkładamy resztę. A mam tutaj jabłko? Nie mam. O, super, mam ten. Podwójną skrzynię sobie jakoś zrobić, ale to nie teraz. Dobra. Zrobimy sobie diaks kilofek. Pam. Już na sam początek diaks kilof. Nieźle, nieźle wam powiem, nieźle. I tak, jeb.
O fucking, no te krechy będą mnie wkurwiać teraz. Ale dobra, tak. Shit. Bo to raz, dwa, trzy, cztery. Pał. Ja muszę w miarę zapamiętać to miejsce, a teraz lecimy po jedzenie. Mamy tutaj Foxa. O ty kurwa, jak się zadarł. Co to jest? Skrap? Dobrze. Są kawałki mięsa. Czy ja wiem, jak trafić potem z powrotem? Nie wiem, ale wiem, że chcę zdobyć jabłko, więc idziemy trochę drewna nazbierać przy okazji. Pysznie, ale tego nie ma, jabłuszka. Idziemy dalej. Uch. Też nie. Może tu coś będzie, cholerka. Tam jest świnka, idziemy po świnkę. Chyba była tu świnka, czy była? Była. Nawet dwie, o kurczę. O. Świnio! Świnio! Kurde, uciekłaś do ścina. Wracaj tu do mnie. Dobra. Dalej nie idziemy. Ja cię, coś tam jest. Ja to muszę być trochę wyżej, bo tego nie zobaczę. Tam jest coś fajnego. Trzeba tam iść. To na pewno tylko. Dobra. Ogarniemy się i w następnym odcinku wyruszamy do tamtego czegoś. Liczę, że nam się to, że to, gdzie mam zamiar iść, nam się powiedzie, a teraz wracamy do mojego domu. Po drugie, chcę sobie ustawić normalny, żebym coś widział. Bo na krótkim się gra źle, a widzę, że na normalnym działa mi prawie tak jak na zwykłym. Pierwsze. Tylko że właśnie są te minusy, bo F9 włączam T, bo to jest przez modyfikację, ona chyba pokazuje nawet, gdzie się moby spawnią i to jest trochę... Z jednej strony nie jest tak źle, ale... Co, ośmiornica się topi w wodzie? Gdzie, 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 gdzie? Da, dobra. Wydaje mi się, że mogę kończyć ten odcinek. Nie chcę, żeby był za długi. Tylko jeszcze sobie pójdziemy, zrobimy... To, żebym odjebał teraz. Zrobimy tamto...
Chwilka. Dobra, po pierwsze. Czop, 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 czop. Nie ma miejsca. Idziemy robić zaznacz. Co tu robią kwiaty do kurczy byka? Iron. Dobra, braknie mi. Czyli tak, robimy najważniejszą rzecz. Po pierwsze, klata. Drugie to. Po trzecie mam skórę. Nie mam skóry. Dobra. Na razie mamy takie chyba najważniejsze rzeczy. Z czego mamy też troszkę mięska, które sobie zaraz upiekę. I chyba to by było na tyle. Dobra, po drugie, weźmiemy moje drewno. Jep. I zrobimy kilka skrzynek. I tu je dżebnę. Plus, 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 plus. Właśnie. Dobra, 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 nice one. Nie zastanówcie, co ja kurwa robię. Robię to. I proszę, wszystko się ładnie otwiera. Tu będzie tak samo z tej strony. I z drugiej strony będzie też tak samo. Tylko jeszcze mi brakuje tych głupich skrzynek. Pych, pych, pych. Jeszcze trochę drewienka. Jedne. A tu będą piecyki. O, ale mam pomysł. Czekaj. 2, 4, 5, 6. Starczy? Kurwa, tak. Dobra, jeszcze mi trzeba dwie skrzynki. Pewnie albo sobie pójdę między odcinkami po to drewienko, albo jeszcze na jakimś odcinku sobie skoczymy, bo na razie tak. Hop, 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 hop. Skoro mowa o tym, to muszę jeszcze zrobić taki w drugim odcinku już ładną mamy bazę zrobioną, w pierwszym już nawet żeśmy mieli nieźle ogarniętą, ale teraz to trudno stwierdzić. Czekajcie, 6, 8. Nie, 6, 12, co ja odwalam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Raz, dwa. I jeszcze jedno. Powinno być ok, ale czy ja wiem? 3, 4, ok. Puch, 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 puch. Tak samo będzie z tej strony.
Pam, pam, pam. Tu jeszcze muszą być diaksy, wiedziałem, one zawsze tak się pojawiają, tak dziwnie, że są takie te, super. Ale będzie coś jeszcze? Kurde, ale miałem pomysł, nie? Żeby to rozkopać. Nieźle, nieźle. Proszę was. A i pięknie, patrzcie. Nieźle, nieźle to wygląda, prawda? Przyznajcie. No ładnie, ładnie. Mi się podoba bardzo. Machniemy torcza, tu machniemy. To biorę, to zabieram ze sobą. To mogę spiżdżyć. Dobra, nie przemyślałem. Tak. Potem się będzie to jakoś na razie wszystko walnę sobie do jednej skrzynki. Czyli tu, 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 tu. To wszystko będzie w tej skrzynce na razie. Tu weźmiemy wszystką resztę, a potem się tu ładnie posegreguję. Pójdziemy po owieczki, zrobimy tabliczki i żeby było wszystko pięknie. Dobra, moi drodzy, ja wam dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że drugi odcinek z Hexxita wam się spodoba. Jeśli tak, to możecie zostawić łapkę w górę. To mnie naprawdę motywuje, żeby nadal nagrywać, ponieważ ostatnio, jak widzieliście, była spora przerwa od nagrywania. Wszystko jest spowodowane po pierwsze brakiem chęci, nie wiem, jak to nikt nie mówi, nie pisał w komentarzu, czemu nie ma filmów. To też mi się trochę nie chciało. Potem jeszcze się zorientował, ale dopiero tak dzisiaj jakoś nie szłem do szkoły, coś źle czułem, no i tak miałem trochę czasu, więc tylko dlatego mogłem powiedzieć, można powiedzieć, że nagrywałem dzisiaj. A poza tym, no to nie jest fajnie, no chciałem, kurde, nagrywać często, no ale jak nie mam wsparcia i tak mam nagrywać to trochę bezsensownie, no to czy ja wiem, czy to jest sens. Wtedy materiały będą w ogóle beznadziejne, nie będzie mi się chciało ich w ogóle jakoś dobrze renderować. Dobra, to by było na tyle, ja wam dziękuję bardzo za uwagę, to by było na tyle i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć i siemanko.